Bo cię pojebało. Co masz jeszcze mądrego do powiedzenia?
Ty. Ja nic. Ja mam tylko mądrego do pytania.
To spożywamy ten alkohol. Patrzcie. To jest wspaniały alkohol.
Bimber, ja wiem.
To jest najlepsze, co może was w życiu spotkać.
Może być, tak jest.
Patrzcie się, przyglądnijcie się.
Nagrywnisko, puść tą naszą
I panowie,
pieśń, kurwa.
i tyle mogę powiedzieć. Esencja całego życia. Konglomerat.
Teraz możemy chulić, kurwa.
Konglomerat życia, waszego jestestwa. Ksiądz wam tego nie powie, ale ja wam to powiem, że to jest lepsze, co mogło was w życiu kiedykolwiek spotkać. Pamiętajcie o tym. Marceli to wie i ja to wiem. A Rózga tego nie wie, ale dowie się.